Cześć! W tym filmie zostaną omówione magiczne skróty klawiszowe w Excelu. Dlaczego nazwałem je magiczne? Ponieważ zdecydowanie przyspieszają, ułatwiają pracę w Excelu na co, naszą codzienną. Skróty te podzieliłem na cztery moduły, tak naprawdę moduł dotyczących ciekawych i praktycznych, dotyczących formatowania komórek, zaznaczania i wypełniania, a następnie form. Rozpoczniemy od ciekawych i praktycznych, dlatego też rozbijemy sobie to na cztery osobne moduły. I teraz pierwszym bardzo ciekawym i praktycznym skrótem klawiszowym to właśnie między innymi wstawienie aktualnej daty do komórki. Aby to zrobić, należy użyć skrótu klawiszowego kontrol średnik. Jeżeli przejdę do arkusza, w którym będziemy wykonywali sobie właśnie między innymi te skróty ciekawe i praktyczne, zobaczmy, że mamy tutaj aktualny, aktualny czas i datę, natomiast jeżeli użyjemy skrótu klawiszowego kontrol średnik, wprowadzamy datę. I teraz jeżeli chcielibyśmy użyć godziny aktualnej i wstawić ją do komórki, należy użyć skrótu klawiszowego kontrol shift średnik. Shift powoduje, że nasz średnik zmieni się na dwukropek, dlatego też generalnie interesuje nasz kontrol średnik, natomiast aby go uruchomić, potrzebujemy klawisza Shift. Dlatego też wracając, zobaczmy, że w dowolnej komórce, jeżeli wprowadzimy sobie kontrol shift średnik, mamy aktualny czas. Kolejnym skrótem klawiszowym, jeśli chodzi o grupę ciekawe i praktyczne, to wklej specjalnie. Bardzo fajny skrót. O funkcjonalności, o poleceniu wklej specjalnie postaram się nagrać kolejny film. Natomiast zobaczmy, jak to, jak to działa w praktyce. Skrót ten różni się od normalnego kopiowania, a mianowicie tym, że podczas normalnego kopiowania wklejamy jeden do jednego komórkę albo do innej, albo oczywiście do zakresu. Niemniej jednak dzieje się też tak, że możemy naszą komórkę zaznaczoną z kontrolem kliknąć i oczywiście też <clears throat> skopiować. Natomiast wklejenie specjalne działa w ten sposób, że klikniemy kontrol C, proszę zobaczyć, mamy do czynienia z ruchomym zakresem i w tym momencie Excel czeka, co my w tym momencie zrobimy. Oczywiście chcemy wkleić, natomiast nie będziemy chcieli tego wkleić w normalny sposób, czyli jeden do jednego, natomiast my zaznaczymy komórki, którym będziemy wklejać tą wartość. Co to oznacza? Chcielibyśmy, aby komórki, które teraz zostały zaznaczone, zostały powiększone o wartość pięć. Jak to zrobić? No właśnie użyć skrótu klawiszowego, który wkleja specjalnie pewne wartości. Oczywiście można się dostać do tego narzędzia bez pomocy skrótu klawiszowego, natomiast warto zapamiętać, że skrót klawiszowy, który za to odpowiada, to skrót klawiszowy kontrol alt V. Czyli kontrol V wkleja wartości, natomiast jak dołożymy Alt, który znajduje się po lewej stronie od spacji, mamy do czynienia ze skrótem klawiszowym kontrol Alt V. Polega to na tym, że jeszcze raz pokażę, kopiuję moją wartość, czyli kontrol C, zaznaczam wartości, którym będę wklejał tą wartość pięć i wciskamy kontrol Alt V. Pojawia się okno właśnie wklejania specjalnego. Na tym etapie chciałbym tylko pokazać, że chcemy wkleić wartości i chcemy je właśnie na przykład powiększyć, czyli dodać do nich wartość pięć. Spójrzmy, nasza, każda z tych zaznaczonych komórek uzyskała wartość powiększoną o pięć. Kolejną zaletą e, używania narzędzia wklej specjalnie jest to, że jak mamy na przykład komórki zaznaczone, jeżeli je skopiujemy kontrol C i chcielibyśmy wykonać na nich transpozycję, czyli zmianę z układu pionowego na poziomy, klikamy po skopiowaniu w dowolnej lokalizacji, w dowolnej komórce kontrol Alt V i wykonajmy transpozycję. Zobaczmy, że dokładnie również wtedy ta funkcjonalność jest przydatna. Kolejny skrót klawiszowy, ciekawy i praktyczny, to na pewno skrót, który odpowiada za szukanie pewnych wartości, tekstów, liczb w arkuszu bądź w stałym skoroszycie. Skrót, o którym mówię, to kontrol F, czyli find, czyli znajdź. W momencie, gdy przejdę do ciekawej praktyczne, jeżeli chcielibyśmy, aby w naszych zaznaczonych komórkach Excel odnalazł pewne wartości, dokładne bądź jakąś tylko i wyłącznie cząstkę, to w tym momencie służy do tego skrót klawiszowy właśnie kontrol F. kontrol F otwiera nam okno, które możemy zaobserwować, pokazuje nam właśnie zakładkę Znajdź. I w zakładce Znajdź wpisujemy to, czego szukamy. Gdybyśmy chcieli wyszukać wszystkich komórek, które zawierają w tekście dwa na przykład A, no to w tym momencie wpisujemy i klikamy albo znajdź następny, czyli Excel będzie przeszukiwał pozycję po pozycji, bądź możemy kliknąć znajdź wszystko i pojawi nam się informacja, gdzie udało znaleźć się mu dokładnie takie wartości. Możemy zobaczyć magiczne skróty klawiszowe, arkusz ciekawe i praktyczne. Możemy zaobserwować, że klikając w poszczególne wartości, gdzie dokładnie znajdują się te nasze komórki z wartością dwa A. Kolejnym skrótem klawiszowym, tak naprawdę mówiąc, mówiąc, że jest to sąsiad, czyli funkcja zamień, czyli skrót klawiszowy, który dostaje się do polecenia do funkcji zamień, to skrót kontrol H. Skrót, który tak naprawdę mógłby, zamiast teraz odnajdywać nam wartości dwa A, mógłby ją zamienić. Tak naprawdę gdybyśmy chcieli zamienić wartość dwa A na same, po prostu samą dwójkę, to w tym momencie również w naszym zaznaczeniu kontrol H możemy powiedzieć, aby naszą wartość, którą przed chwilą szukał, proszę zobaczyć, że to jest tylko i wyłącznie zmiana zakładki ze znajdź do zamień. Teraz w momencie, gdy jesteśmy w zakładce zamień, mamy teraz dwie możliwości. Znaczy mamy dwie opcje. Pierwsza, w której podajemy to, czego szukamy.
czyli dwa A i to, co jak już znajdziemy, na jaką wartość chcemy zmienić. W tym momencie wybieramy sobie dwójkę i proszę zobaczyć, że możemy zamieniać po kolei, bądź możemy zamienić wszystko. Oczywiście możemy wykonać jeszcze podobną operację jak wcześniej. Możemy kazać znaleźć wszystko. Następnie jak widzimy, że znalazł odpowiednie wartości, możemy powiedzieć to zamień wszystko. No i widzimy, że gotowe, liczba wykonanych zamian to cztery. I jak najbardziej ćwiczenie również zostało wykonane poprawnie. Kolejny skrót klawiszowy, którym chciałbym się z Wami podzielić, to właśnie między innymi skrót, który pozwala na wstawienie nowego wiersza podczas zamienienia wartości. E, o co chodzi? Skrót ten to kontrol J. kontrol J polega na tym, że jeżeli mamy taką tabelkę, jak tutaj widzimy teraz, i chcielibyśmy, aby na przykład te wartości, te wartości w tych komórkach znalazły się w tej komórce, w tym stale, tak naprawdę w tym scaleniu, w osobnych wierszach. Czyli teraz widzimy, że mamy głośnik, przecinek T V, przecinek słuchawki, czyli mamy tak jakby w jednym ciągu. Natomiast interesowałoby nas przejście tak jakby do nowego, do nowej linii. Jak my to możemy zrobić? Jeżeli na tym etapie zaznaczymy wszystkie nasze komórki, klikniemy kontrol H, czyli zamień, możemy poprosić Excela, żeby odnalazł nam przecinek, a następnie zamienił na kontrol J. kontrol J powoduje, że pojawia nam się tutaj taki mrugający znaczek i on właśnie powoduje przejście do nowego wiersza. Jeżeli klikniemy zamień wszystko, dokładnie zobaczymy, o jaki efekt mi chodziło. Czyli pozbyliśmy się przecinków i kazaliśmy przejść tak jakby do nowego wiersza. Innym bardzo fajnym skrótem klawiszowym to jest skrót przejdź do, czyli control, czyli mówiąc inaczej go, czyli przejdź do, czyli idź. Jest to skrót klawiszowy kontrol G, czyli kontrol go. Skrót ten klawiszowy pozwala na przykład nam na zrobienie następującej operacji. A mianowicie, jeżeli chcielibyśmy wypełnić nasze dane w dół, czyli wypełnić elektronikę do pustych komórek, to oprócz tego, że idealny do tego jest Power Query, natomiast tutaj nie będziemy oczywiście w żaden sposób wchodzić w Power Query, chciałbym, abyście poznali skrót klawiszowy właśnie kontrol G. Dlaczego? Ponieważ w momencie, gdy uruchomimy ten skrót klawiszowy, mamy tutaj na dole przycisk specjalnie. Jeżeli udamy się do niego, możemy w tym momencie poprosić, aby właśnie Excel zaznaczył nam wszystkie komórki puste. I jeżeli dokonamy zaznaczenia pustych komórek, to spójrzmy, zaznaczyły się nam dokładnie puste komórki. I teraz operację, którą musimy wykonać, to podczas tego zaznaczenia, czyli podczas gdy te komórki są zaznaczone, należy pierwszej komórce w zaznaczeniu. Pierwsza komórka w zaznaczeniu to jest która? Proszę zobaczyć, że to są nasze zaznaczone komórki, dokładnie te. Natomiast możemy zaobserwować, że pierwsza z nich jest białego wypełnienia. To oznacza, że to jest komórka, w której w momencie, gdy zaczniemy coś wpisywać, przyjmie dokładnie tę wartość. Co to oznacza dla nas? Że jeżeli na tym etapie wpiszemy równa się i odwołamy się do komórki powyższej, to mówimy mu, z jakiej komórki ma czerpać tak naprawdę wzorzec, czyli z jakiej komórki ma pobrać wartość. I teraz w momencie, gdy wykonamy taką operację i użyjemy skrótu klawiszowego nie Enter, tylko Control Enter, czyli takie wprowadzanie masowe, takie kopiowanie, takie, bo to jest takie kopiowanie wartości, to w tym momencie uzyskamy następujący efekt. Czyli właśnie taki efekt wypełnienia w dół. Natomiast z pomocą przychodzi właśnie skrót klawiszowy kontrol G, czyli przechodzenie do. Innym skrótem klawiszowym z kolei to na przykład odświeżanie danych w tabeli przestawnej. Jeśli chodzi o odświeżanie danych w tabeli przestawnej, to można to zrobić na dwa sposoby. Natomiast pierwszym ze sposobów to jest właśnie skrót klawiszowy Alt F pięć. Jeśli udamy się tutaj, przejdziemy w prawo, aby zobaczyć, naszą tabelkę możemy zamienić na tabelę przestawną. Wstawmy szybciutko tabelę przestawną. W istniejącym arkuszu wstawmy to po prostu gdzieś tutaj. Niech jest w tym miejscu. I teraz w momencie, gdybyśmy w jakikolwiek sposób, w jakikolwiek sposób próbowali tak naprawdę zagregować nasze dane, gdybyśmy chcieli na przykład widzieć, jak wyglądają stanowiska i pensje i suma tych pensji, to teraz w momencie, gdyby nam te dane się zmieniały w jakikolwiek sposób, gdyby przybrała tutaj nasza wartość dziesięć tysięcy złotych, to w momencie, gdy chcemy, aby tabela przestawna została odświeżona, możemy oczywiście kliknąć prawym przyciskiem myszy odśwież i skorzystać z wielu różnych opcji, aby się, aby te dane odświeżyć. Niemniej jednak skrót klawiszowy właśnie, który poznaliśmy, który służy do tego odświeżania, to Alt F pięć. Alt F pięć odświeża nam tą zawartość. Natomiast co robi Alt, Alt F pięć? Odświeża źródło, tak? E, komórki, do której tak naprawdę, znaczy źródło tej komórki, w której jesteśmy. Czyli będąc w danej komórce, widzimy, że źródłem jest dokładnie ta tabela. W momencie, gdy wyjdziemy poza tą tabelę przestawną, już nie jesteśmy w żadnym źródle, jesteśmy po prostu w arkuszu, a na dobrą sprawę jesteśmy w pustej komórce, czyli nawet nie mamy określonego obszaru. Na tym etapie wskazanie konkretnej komórki, Excel wie, że ma odświeżyć źródło dla tej komórki, w której aktualnie się znajduje. Natomiast gdy przejdziemy do kolejnego skrótu klawiszowego, odświeżanie wszystkich źródeł w danym skoroszycie, to skrót ten to Control Alt F pięć. I teraz różnica jest taka, że skrót Control Alt F pięć odświeża wszystkie źródła znajdujące się w skoroszycie. Więc jak mamy więcej tabel przestawnych niż jedna i chcielibyśmy je odświeżyć, to właśnie skrótem klawiszowym Control Alt F pięć. Taka jest pomiędzy nimi różnica. Tworzenie tabeli. Tworzenie tabeli jako obiektu, tak, jako obiektu to również bardzo fajny skrót klawiszowy i bardzo szybki skrót klawiszowy, a mianowicie jeżeli mamy znowu komórkę, do której należy dany obszar, zakres, czyli w tym momencie, jeżeli klikniemy sobie Control na przykład Shift osiem, zobaczymy, że naszym bieżącym obszarem to jest właśnie między innymi ten obszar. I teraz, jeżeli dla tego obszaru będziemy chcieli stworzyć szybko tabelę jako obiekt, to należy użyć skrótu klawiszowego kontrol T. Proszę zobaczyć, skrót klawiszowy kontrol T. Czyli będąc w dowolnej komórce, klikamy kontrol T i tworzy nam się tabela, natomiast wcześniej musimy odpowiedzieć na pytanie, czy przede wszystkim nasze dane, które widzimy wskazuje ten nasz ruchomy zakres, się zgadzają, czyli od komórki A J jeden do komórki A O jedenaście widzimy, że jest prawidłowy i koniecznie upewniamy się, czy nasza tabela ma nagłówki, tak? Czy nasza tabela, czyli ten nasz zaznaczony checkbox ma nagłówki. My widzimy, że faktycznie tak jest. No i w tym momencie potwierdzamy przyciskiem OK. Dla naszego obszaru utworzona została tabela jako obiekt. Tabela jako obiekt. Kolejny skrót klawiszowy, który należy do skrótów ciekawych i praktycznych, to skrót włączanie filtrowania zaznaczonych komórek. Skrót ten działa bardzo fajnie, jest bardzo przydatny. W momencie, gdy mamy nasze dane, jeżeli chcielibyśmy, aby na naszych nagłówkach znalazły się filtry, to wtedy z pomocą przychodzi właśnie między innymi skrót klawiszowy kontrol shift L. Warto skrót zapamiętać, ponieważ on bardzo fajnie działa. kontrol shift L właśnie aktywuje, włącza filtry naszych zaznaczonych komórek, więc będąc w naszym obszarze możemy zrobić na dobrą sprawę w ten sposób, że klikając w nagłówek kontrol shift L widzimy, że zaznacza nam dokładnie w tym momencie dla naszego obszaru nasze nagłówki. Natomiast kliknięcie ponownie kontrol shift L zdejmuje z naszych nagłówków filtry. Natomiast filtr działa również w ten sposób, że możemy sami określić poprzez zaznaczenie, tak, jakim nagłówkom przede wszystkim te filtry mają zostać zaznaczone. Natomiast kontrol shift L, skrót klawiszowy do zaznaczenia filtrów. Kolejnym skrótem klawiszowym to skrót, który możemy używać do autosumowania, czyli automatycznie dodawania wartości. Skrót ten klawiszowy to Alt plus równa się. Jeżeli przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, to zobaczmy, że mając tabelkę, nasze dane możemy podsumować właśnie za pomocą tego skrótu klawiszowego. Oczywiście metod na podsumowanie danych jest wiele, natomiast gdybyśmy chcieli skorzystać z naszego skrótu klawiszowego, to proszę, proszę zobaczyć, jak to moglibyśmy wykonać bardzo szybko. Mamy tabelkę, w której chcemy podsumować nasze wartości zarówno po kolumnach, jak i po wierszach. To jak moglibyśmy to zrobić? Spójrzmy, że jeśli zaznaczymy całą tabelkę w ten sposób i użyjemy skrótu klawiszowego Alt równa się, to otrzymujemy dokładnie podsumowanie naszej tabelki. kontrol Z. To ten skrót działa w ten sposób, że gdybyśmy ustawili się również w dowolnej komórce i kliknęli Alt równa się, to widzimy, że uruchamia nam się dokładnie funkcja suma, która pyta, czy ten zakres jest odpowiedni i w tym momencie wybieramy Enter i wskazujemy, że tak jest. Natomiast różnica też jest taka, że jak zaznaczymy nasz zakres, przeciągając jedną komórkę więcej, to Alt równa się od razu dla tej komórki pustej wstawi wynik. Zarówno to w układzie pionowym, jak i w układzie wierszy. Alt równa się, no i widzimy wynik. Dlatego też zaznaczenie całej, tak jakby to miało miejsce na początku, również powoduje, że Bardzo szybko jesteśmy w stanie podliczyć sumę w układzie pionowym i w układzie wierszy. Skrót Alt równa się. Tworzenie nowego, nowego dokumentu skoroszytu. Jeżeli potrzebujemy w szybki sposób utworzyć nowy skoroszyt, nowy dokument, to skrót klawiszowy kontrol N, N jak nowy, N tak naprawdę N jak new, bo większość skrótów wywodzi się po prostu z, z angielskiego. Niemniej jednak kontrol N również można zapamiętać jak nowy. Użycie skrótu klawiszowego kontrol N powoduje, że uruchamia nam się nowy e, skoroszyt. kontrol N widzimy po naciśnięciu mamy do czynienia z nowym skoroszytem. Na karcie widok przełączę okienka, wrócę do magicznych skrótów. Teraz inne skróty, które chciałbym pokazać, to właśnie między innymi tworzenie nowego arkusza i przechodzenie pomiędzy arkuszami. Dlatego też, jeżeli mamy potrzebę w danym momencie stworzyć szybko nowy arkusz, to oczywiście spójrzmy w, w, tutaj na dole, w naszej sekcji tak jakby arkuszy, czyli w sekcji, która zajmuje się arkuszami, e, możemy kliknąć na plusik i on również bardzo szybko stworzy nowy arkusz. Natomiast jak zapamiętamy skrót klawiszowy Shift F jedenaście, to dzięki temu skrótowi jesteśmy w stanie tworzyć bardzo szybko arkusze. Gdybyśmy mieli potrzebę stworzyć dziesięć, to wystarczy, że przytrzymamy Shift i będziemy tak naprawdę wciskać F jedenaście, bądź nawet przytrzymamy te skróty klawiszowe, to zobaczymy, jak Excel szybko potrafi wstawiać nowe arkusze. No i przekonajmy się, Shift F jedenaście, możemy zobaczyć, że po kliknięciu w dowolnym miejscu Shift F jedenaście tworzy nowe arkusze. Usunę je. Niemniej jednak widzimy, że faktycznie poprawnie to działa. Jeśli chodzi o przechodzenie pomiędzy arkuszami, czyli poruszanie się, to skrót klawiszowy Control Page Down, skrót klawiszowy Control Page Down przechodzi tak naprawdę pomiędzy arkuszami od naszego aktywnego arkusza w prawo, czyli idzie do kolejnych. Natomiast w momencie, gdy chcemy wrócić do skrótów klawiszowych, czyli do arkusza skróty strona główna, to użyjemy Control Page Up. Dlatego też jak klikniemy w kolejny skrót, zobaczymy Control Page Up, czyli skrót klawiszowy Control Page Down przechodzi w prawo, tak jakby idzie do kolejnego, a powraca, czyli wraca do poprzednich, skrót Control Page Up. Skrót klawiszowy, którego polecam naprawdę wszystkim bardzo, bardzo gorąco, to skrót klawiszowy jeden naprawdę z, z krótkich skrótów, natomiast niemniej jakże ważnych, to skrót, który potrafi zapisywać nasze pliki jako. Jeżeli zobaczymy, to mowa o skrócie F dwanaście. Skrót klawiszowy F dwanaście powoduje, że od razu pojawia nam się okno, w którym możemy powiedzieć, gdzie nasze dane mają być zapisane. Więc nie musimy tak naprawdę szukać, wchodzić do karty plik, wybierać opcji zapisz, tylko możemy od razu wskazać lokalizację, tak, i napisać nasz plik w odpowiednim rozszerzeniem, czyli w odpowiednim typie.
Skrót klawiszowy F dwanaście. Jeżeli mamy laptopa z klawiszem tak naprawdę i klawiaturę funkcyjną, to upewnijmy się, jeżeli skrót nie działa, że jest wciśnięty klawisz F N na klawiaturze, który znajduje się obok ikony Windowsa, czyli ten w lewym dolnym rogu. Tak, to wtedy to może być ewentualnie powodem tego, że skrót może nie działać. Niemniej jednak skrót klawiszowy F dwanaście to zapisz jako. Zwijanie wstążki. Zwijanie wstążki, czyli mowa jest tak naprawdę o tym, abyśmy mogli sobie zwinąć naszą wstążkę. Również bardzo jest to przydatne w momencie, gdy potrzebujemy jeszcze więcej przestrzeni naszego arkusza, bądź tak naprawdę chcemy widzieć na ekranie tylko i wyłącznie nasz arkusz i nie chcemy, żeby ten, ta, ta wstążka była widoczna, to w tym momencie możemy ją tak naprawdę zwinąć, czyli możemy powiedzieć schowaj się, do tego, do tego służy skrót klawiszowy kontrol F jeden. Dlatego jeżeli kliknę kontrol F jeden, to widzimy, że nam się wstążka schowała. Natomiast jeżeli ponowię ten skrót kontrol F jeden, to nam skrót wraca. Jest to bardzo podobne do tego, jakbyśmy w prawym dolnym rogu kliknęli zwiń wstążkę, a następnie po kliknięciu w dowolną kartę kazali znowu w prawym rogu kliknąć w pineskę i powiedzieć przypnij. Przypnij. Natomiast skrót klawiszowy radzi sobie z tym bardzo, ale to bardzo fajnie. Jeżeli używamy makr w programie Excel i rejestrujemy makra bądź piszemy, bardzo fajnym skrótem klawiszowym, aby otworzyć edytor Visual Basic, to skrót klawiszowy Alt F jedenaście. Czyli w momencie, gdy pracujemy i potrzebujemy szybko dostać się do Visual Basic Editor, czyli do edytora, klikamy Alt F jedenaście i widzimy, pojawia nam się okienko. Bardzo fajny skrót klawiszowy. I teraz aktywowanie skrótów szybkiego dostępu. O co chodzi? Tak naprawdę jesteśmy w stanie również samodzielnie zarządzać skrótami, niemniej jednak możemy dostać się w bardzo szybki sposób do innych poleceń na naszej wstążce. Jeżeli chcemy w bardzo szybki sposób dostać się do paska narzędzi szybki dostęp i, wy, i tak naprawdę wywołać jedno z poleceń, które się tutaj znajduje, bądź przedostawać się za pomocą skrótami klawiszowych po naszej wstążce do odpowiednich funkcji poleceń, do tego służy tak naprawdę właśnie aktywowanie skrótów szybkiego dostępu. Jeżeli klikniemy w Alt na klawiaturze, który znajduje się na lewo od spacji, pojawiają nam się w programie Excel właśnie między innymi skróty. Teraz jak tego używać? Jeżeli wybierzemy na klawiaturze na przykład jedynkę, dwójkę, czyli dokładnie te liczby, te cyfry, które odzwierciedlają nam tutaj tą, te podpowiedzi, to dokładnie zostanie wywołana dana, dana funkcja, dane polecenie. Zobaczmy, że jakbyśmy wykonali teraz na, na przykład i nacisnęli K, to układ strony odpowiada za klawisz K. Klikam, jesteśmy na układzie strony. Gdybyśmy potrzebowali tak naprawdę uruchomić motywy, to klikamy T i uruchamiają się motywy. Widzimy P, S, za każdym razem mamy to aktywowane. Jeśli chcemy wrócić, to możemy sobie tak naprawdę klawiszem Escape, czyli ucieczka, wracać. No i tak na dobrą sprawę na końcu cały czas to sobie możemy wyłączyć, czyli skrót klawiszowy Alt, który aktywuje bądź dezaktywuje, czyli włącza i wyłącza skróty szybkiego dostępu.
To wszystko, jeśli chodzi o skróty klawiszowe dotyczące ciekawych i praktycznych. W kolejnym filmie dowiesz się, jak działają skróty, które dotyczą formatowania. Zapraszam do kolejnego filmu.